Pokój i dobro, kochani. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym dniu rekolekcji dla osób konsekrowanych. Posłuchajcie pierwszego czytania z księgi proroka Jeremiasza. Jeremiasz rzekł: Usłyszałem oszczerstwo wielu, trwoga dookoła. Donieście, donieśmy na niego. Wszyscy zaprzyjaźnieni ze mną wypatrują mojego upadku. Może on da się zwieść, także go zwyciężymy i wywrzemy pomstę na nim. Ale Pan jest przy mnie jako potężny mocarz, dlatego moi prześladowcy ustaną i nie zwyciężą. Będą bardzo zawstydzeni swoją porażką, okryci wieczną i niezapomnianą hańbą. Panie zastępów, Ty, który doświadczasz sprawiedliwego i który patrzysz na nerki i serce, dozwól, bym zobaczył Twoją pomstę na nich. Tobie bowiem powierzyłem swoją sprawę. Śpiewajcie Panu, wysławiajcie Pana. Uratował bowiem życie ubogiego z ręki złoczyńców. Kochani, cała dzisiejsza liturgia słowa, czyli pierwsze czytanie z księgi proroka Jeremiasza, jak i Psalm osiemnasty, bardzo piękny, jak i dzisiejsza Ewangelia według świętego Jana, mówią o takiej głównej myśli, że w momencie, kiedy jesteś blisko Pana Boga, to może zdarzyć się, że ta Twoja wierność Panu Bogu i Jego Słowu i miłości do Niego spotka się z takim sprzeciwem ludzi, którym się to ewidentnie nie będzie podobało. A tak naprawdę chodzi o szatana, który posługuje się ludźmi, którzy będą chcieli zniechęcić cię do tego, abyś nie szedł tą drogą. Chodzi o to, abyś powiedział sobie w pewnym momencie, no może już starczy tego poświęcenia. No ile można się poświęcać? Te nieprzespane noce, te wszystkie zmartwienia, te wszystkie sprawy, w których musiałeś czuwać nad sobą, żeby nie upaść w swoich grzechach, albo powstawać i dokonywać niesamowitego wysiłku, żeby uporządkować to wszystko, co grzech gdzieś tam spustoszył w tobie lub wokół ciebie. Natomiast Pan Bóg chce, żebyś był wytrwały. On stoi po twojej stronie. Nawet wtedy, kiedy będziesz czuł się takim człowiekiem osaczonym, dookoła okrążonym przez grzech, to pamiętaj o tym, że Pan Bóg zawsze jest po twojej stronie i nie jesteś sam w tej walce. Przypomina mi się, kochani, to, o czym ostatnio opowiadał ksiądz kardynał Grzegorz Ryś, że kiedy był w Libanie wraz z taką misją humanitarną z Caritasem Archidiecezji Łódzkiej, po to, żeby pomóc pewnej szkole, szkole, która jest prowadzona przez siostry zakonne katolickie. One dookoła są otoczone światem muzułmańskim. Są na tyle takim czytelnym świadectwem, że muzułmanie, którzy otaczają szkołę z różnych ugrupowań, Oddają swoje dzieci do tej szkoły, żeby siostry kształciły. I kiedy ci muzułmanie są pytani, dlaczego dajecie swoje dzieci do, właśnie do szkoły, która jest prowadzona przez siostry katolickie? Dlatego, że nie chcemy, żeby nasze dzieci wyrosły na fanatyków, na jakichś terrorystów. A siostry uczą takiego otwartego spojrzenia na każdego człowieka, bez względu na to, jaką religię prezentuje, jakie wyznanie, jakie ma przekonania. Każdy człowiek zasługuje na szacunek i miłość. I czasem też zdarza się, że być może ty w twojej pracy jesteś otoczony przez jakieś zło albo przez jakąś inność. I żebyś nie stracił swojej tożsamości, musisz blisko trzymać się Pana Jezusa. Bo w momencie, kiedy stracisz swoją tożsamość i star- będziesz starał się jak kameleon przy- przypodobać czy upodobnić się do tego świata, to ten świat cię po prostu wchłonie. I o to chodzi, żebyś zachował swoją tożsamość. Jeżeli jesteś franciszkaninem, to bądź tym franciszkaninem. Jeśli jesteś jezuitą, czy siostrą felicjanką, czy osobą konsekrowaną, żyjącą jako dziewica konsekrowana lub wdowa konsekrowana, to bądź tą osobą i nie trać swojej tożsamości. Bądź wierny swojemu powołaniu. I również kiedy twoja sytuacja życiowa będzie taka po ludzku beznadziejna, będziesz otoczony przez zło, to pamiętaj, żebyś się nie poddawał. Pamiętał, że nie jesteś sam w tej walce, że po twojej stronie jest twój Pan, Jezus Chrystus. I ogromnym wsparciem w tej myśli jest dzisiejszy Psalm osiemnasty, z którego próbowałem znaleźć jakieś takie jedno zdanie, jakąś taką jedną myśl, która by była przewodnia, ale właściwie wszystko tutaj jest ważne. Pan Bóg jest nazywany, jesteś mocą moją, moją opoką, moją twierdzą, jesteś moim wybawicielem, jesteś skałą, obroną. Ty chronisz mnie od moich nieprzyjaciół. Ta twierdza, Bóg jako ta twierdza jest takim miejscem, w którym możesz szukać swojego schronienia wobec tych przeciwności, o których mowa jest również w tym psalmie, że ogarnęły mnie fale śmierci, odmęty niosące zagładę, pęta otchłani, sidła śmierci. Ale w tym wszystkim Pan Bóg przychodzi z pomocą. I ostatnia zwrotka z dzisiejszego psalmu mówi o tym, że Pan Bóg usłyszał głos błagalny tego, który swoim krzykiem, swoją determinacją zwracał się właśnie do Pana Boga. Jeśli masz problem, to najlepszym adresem jest Pan Bóg. I nie mów twojemu Bogu, że masz wielki problem, ale powiedz twojemu problemowi, że masz wielkiego Boga. I ewidentnym dowodem na to, że Pan Bóg jest prawdomówny, jest dzisiejsza Ewangelia. Jezus stoi otoczony ludźmi, którzy trzymają w ręku kamienie w określonym celu, żeby Jezusa ukamienować, żeby go zabić. Jezus dyskutuje, rozmawia z nimi, próbuje jeszcze wyprowadzić ich z błędu. Oni tak naprawdę zarzucają mu bluźnierstwo, kłamstwo.
Nie chcą uwierzyć Jego słowu. I w tym momencie, kiedy Pan Jezus widzi, że nic nie może już wskórać swoimi słowami, wtedy bezpiecznie odchodzi pośród nich. Oni nic nie mogą Mu zrobić. Dlatego, że Pan Bóg jest po Jego stronie, Bóg Ojciec jest razem z Nim. I być może w Twoim życiu również tak jest, że jako osoba konsekrowana jesteś otoczona złem. Również niezrozumieniem ze strony czasem może i Kościoła. Być może błędnego przedstawienia Ciebie komuś. Być może ktoś, tak jak w dzisiejszym tym pierwszym czytaniu, mowa jest o zdradzie, o jakimś donosie. Być może Ty też czytałeś jakieś donosy na Twój temat. Być może ktoś życzliwy, że tak powiem, chciał zrobić Ci krzywdę, chciał Cię zdeptać, zniszczyć. I być może nie miałeś żadnej obrony. Być może Pan Bóg był jedyną Twoją nadzieją, jedyną Twoją obroną. Zaufaj Panu Bogu. Przejdziesz przez tę ciemną dolinę nie sam, ale razem z Panem. I w tym momencie przypomina mi się mój współbrat, ojciec Marek Sykuła, który kiedyś, kiedy jechałem na jakieś spotkanie w sprawach negocjacyjnych, było to dość ważne, to odpowiadał mi: wracaj później do nas z tarczą lub na tarczy. Bardzo mi się to podobało, takie bardzo obrazowe. Żebyśmy mogli bronić się albo po prostu uciekać stamtąd, zwiewać stamtąd. Pan Bóg daje różne sposoby na to, żeby nas uchronić od zagłady. Ważne jest, żebyśmy pamiętali, że On jest naszą tarczą. Bardzo mi się podoba takie porównanie, że kiedy jesteś tak bardzo przytulony do Pana Jezusa, to w momencie, kiedy będą sypali płatki róż, to również Tobie ta chwała może się udzielić. Ale w momencie, kiedy będą rzucali kamieniami w Pana Jezusa, to również Tobie się oberwie. Czy jesteś gotowy na to, żeby pójść na całość za Panem Jezusem? Jeśli tak, to pamiętaj, że Pan Bóg Ciebie nie zostawi w tej walce, że uzbroi Cię swoją siłą i swoją mocą. I choć na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że sytuacja jest beznadziejna, że jest to mission impossible, jest to misja niemożliwa, to jednak pamiętaj, że dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego. Nie wiem, kochani, czy słyszeliście o takiej praktyce niektórych uczniów, czy też studentów, którzy uczą się i robią wszystko, co w ich mocy, a później w noc przed egzaminem biorą swój skrypt, czy też swoją książkę, kładą pod poduszkę, idą spać, mówią, że jakoś tam emocjonalnie wiążą się z tym tekstem, który gdzieś tam jest zaklęty w tej księdze, żeby może ta wiedza przeszła do głowy. Nie wiem, czy to prawda, czy nie, nie próbowałem, ale myślę, że dla nas chrześcijan, szczególnie osób konsekrowanych, zawsze powinno być tak, że Biblię powinniśmy mieć zawsze pod ręką. Kiedy spotykamy się z jakimiś złymi słowami, żebyśmy zawsze mieli tę apteczkę właśnie ze Słowem Bożym, zawsze gdzieś pod ręką, żeby otworzyć to dobre Słowo Boże, które będzie nas leczyło, które będzie taką odtrutką na złe słowo. Być może, kochani, niektórzy teraz wyśmieją mnie z tego powodu, co teraz powiem, ale zdarza mi się w momentach, kiedy jest ciężko, żebym spał z krzyżem. To znaczy mam taki swój ulubiony krzyż, który kupiłem w Ziemi Świętej.
Kupiłem tych krzyży bardzo dużo, rozdałem wielu osobom, między innymi mojej mamie po śmierci taty, między innymi kobiecie, która wykonywała najstarszy zawód świata, która próbowała wyjść z tego, z tego złego postępowania. Dałem również dziecku, które poszło do pogotowia opiekuńczego i wielu innym osobom i swojej wspólnocie dałem właśnie takie krzyże. I ciekawe, bo każdy z tych krzyży jest inny. Jest to krzyż wykonany z drzewa oliwnego, a więc każdy z tych słojów jest inny, kształt również jest inny, chociaż może być trochę podobny. I ja zazwyczaj, kiedy mam jak, jakąś trudność, to po prostu tak jakbym się przytulał do Pana Jezusa. Przepraszam, wiem o tym, że możecie teraz dziwnie na mnie patrzeć, ale po prostu biorę sobie ten krzyż w taki sposób i po prostu przytulam się i tak zasypiam. Jestem w tym momencie przekonany, że tak jakbym przytulił się do Pana Jezusa i miał taką Jego moc, że ktokolwiek zrobi krzywdę Panu Jezusowi albo mi, to tak jakby skrzywdził dwie osoby, bo my po prostu z Panem Jezusem jesteśmy jednością. I do tego zmierza Kościół Święty, abyśmy wszyscy stanowili jedną wspólnotę braci i sióstr, którzy niosą swoje krzyże, którzy pamiętają, że dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Na zakończenie, kochani, przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Pa, pa.